Cześć, witajcie. Dzisiaj A sześć C osiem przyjechała do mnie na modyfikację Stage jeden. dwieście cztery konie fabrycznie, automat siedmiobiegowy, napęd quattro i nadwozie w wersji Avant. Jak widzicie, duży samochód, który posiada też dosyć sporą wagę, powoduje to, że mocy nigdy za wiele. Seria została pomierzona. Egzemplarz książkowy, który wydmuchał dwieście cztery konie i czterysta czternaście niutonometrów. Bardzo ładnie to wygląda. Zdrowa sztuka z małym przebiegiem, także się cieszymy. Po modyfikacji, zobaczcie, dwieście czterdzieści jeden H P i czterysta sześćdziesiąt niutonometrów. Rewelacyjny przebieg momentu. Moc wygenerowana w zasadzie książkowo dla tego silnika, no ale mały przebieg, także nie było tutaj zaskoczenia. Dodatkowo troszeczkę liźnięte ciśnienie oleju, bo w tych egzemplarzach można takie coś wykonać, tak dla zabezpieczenia. E, Także mamy modyfikację kompletną i już wiemy, jak to w tym silniku wygląda pod kątem przyrostów mocy. Ja Was powoli będę żegnał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Cześć.